Firmę Polskie Północne Pierze i Puch założył nasz tata, Krzysztof Mielewczyk, trzydzieści lat temu. Zgłębianie właściwości puchu i pierza oraz tworzenie różnorodnych gatunków pod indywidualne wymogi klientów z całego świata stało się z czasem jego pasją, którą wraz z mamą przez lata rozwijali. Codziennie, dzień po dniu, uczyli się czegoś nowego, poszerzając wiedzę i zdobywając nowe doświadczenia, które sukcesywnie podnosiły jakość naszych wyrobów. Przez te wszystkie lata wspólnej pracy zbudowali wspaniały zespół ludzi, który jest jak rodzina. Większa część tych osób jest z nami od samego początku i to w dużej mierze dzięki ich wsparciu i współpracy stworzyliśmy markę obecnie rozpoznawalną na całym świecie. Od trzydziestu lat nasze produkty cieszą się nieskazitelną opinią. Bardzo dbamy o jakość puchu na każdym etapie produkcji, a także o każdy detal w wyrobach gotowych. Starannie dobieramy naszych dostawców. Nasz nowoczesny park maszynowy przy wsparciu ekologicznych płynów i szamponów zapewnia najlepszą segregację i najwyższą czystość puchu, co potwierdzają różnorodne specjalistyczne badania w naszym zakładowym, jak i innych niezależnych laboratoriach na całym świecie. Wszystko to składa się finalnie na przemyślany, bardzo dobry jakościowo i starannie wykonany produkt gotowy. Tak, aby w Twoich rękach znalazła się kołdra i poduszka spełniająca wszystkie wymogi i standardy oraz nawet najbardziej wyrafinowane potrzeby i gusta naszych klientów. Dziękujemy za wspólne trzydzieści lat.